Cześć, moi drodzy, tutaj wasza Krzysiu od odcinasu. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanałku i zapraszam na siódmy odcinek Super Gierasy, która nazywa się Red Ball 4, no na Androida. Także <clears throat> ja właśnie próbuję się uporać z tymi kwadraciorami, no, z laserami, no z laserami, no z kwadratami laserami. Zobaczcie sami. Ojej, ratunku, ratunku. O. Ojej, ratunku, ratunku. O. To by jakieś laserowe kwadraciki. Coś w tym stylu, ale daliśmy radę. Osiągnęliśmy checkpointik. Tak jest, księżyc jest już w końcu. Tak, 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 tak. O nie. O nie, teraz. Szybko. Tam, tam, tam. Oho. O nie. Tak jest. Tak, tak, jesteśmy na górze. 55, rewelacja, wow. <laughs> Jedna gwiazdka niestety jest wyluzowana. No, dobra, trudno. Tak jest, ale jednej gwiazdki zabrakłowało. Ale szybko leciłem z powietrza. O nie, ominąłem gwiazdeczkę. A ja chcę sięgnąć gwiazd. Uff. Mhm. Tak jest. Tak.
Tak jest. <clears throat> O nie! <clears throat> Chociaż nas nie bolą nogi. <laughs> Jeżeli znowu mnie się pozwie, to już mnie wkurza ta gra. Uf, dobra. Jest, rozładował się. Złowrogi. Kwadracior. O nie, o nie. Jaka fajna strzałeczka. <clears throat> Tak jest. <clears throat> Szybko lecimy. Bo się nie poddajemy. O, lecimy w kosmos. Wielki przestrzeń kosmosu. <laughs> Wow, jak szybko wyklikałem. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć. Tak! Moi drodzy, tumicznym akcentem chciałem się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałów na moim kanału. Zwłaszcza do kolejnego odcinka z tej ekstra rasy. Żegnam się z wami. Cześć!